Hejka widzowie, dzisiaj e, zrobiłam dla was tą kolekcję, że co mówiłam, że niby będą dwie, ale właśnie chciałam na odcinku zrobić wam te dwie, ale niestety jakby no nie miałam już siły tego robić, więc to jest nasza wczorajsza, a to jest nasza dzisiejsza. To po prostu są koty też, dosłownie pusshen po prostu. No bo chciałam narysować sobie Pushina, miałam bardzo ochotę. Takie tu są śliczniaste saszetki. No. Teraz będę częściej nagrywać te rzeczy właśnie. Dobra, no to już wybieramy z naszych słodziutkich kotków. Weźmy taką niebieską z puzli. Może tą z iPhone, w sensie no. Z tu na telefon cały czas to nazywam iPhone'em, bo to jest jakby iPhone, dobra, ale to N Duo Like Fake Borba Borba Ósmy Mako Deus Deus Kosmadeus i Morele Bugs. Dobra. Weźmy taką. Z tego pushina. Dobra, no to otwieramy. Dobra, otwieramy iPhone'a. Ciekawe, jakie nam się trafi. Mamy tutaj różowego. Jak myślicie, pod jakim numerkiem, numerkiem jeden czy pięć? Ja chcę, żeby było pod piątką. Tak, to jest piątka! Wreszcie zjadłam. Oj, się nie otworzyło do końca. Już. Dobra, to mamy taki bar- bardzo ładny tutaj. Yy, są takie kokardki i serduszka. Moim zdaniem śliczne w ogóle. I trochę nie wiem, czy po co to otwieram. Dobra, dobra. Przyklejając. I w następnym odcinku niestety już kończymy tę kolekcję. Trochę szkoda, bo jest fajna bardzo. W sensie mi się bardzo po prostu spodobała kolekcja. Okej, no to dalej. Nasz sklepik. Kompletnie mam, nie mam pojęcia, co ja mam w ogóle tutaj wybrać dzisiaj. Może wybierzmy, wybierzmy coś tańszego za dwa złote to coś. Bo ja nie chcę po prostu jakieś drogie. Te drogie rzeczy zostawimy może... Albo dobra, kupmy coś drogiego jednak. trzydzieści złotych. Kupmy ten. Za dwieście pięć złotych. I będę miała resztę pięć złotych przynajmniej. Bo już w sumie prawie nie mam pieniędzy. Więc króliczku proszę. I daj nam pięć złotych reszty.
Kurczę, to jest dwa. Królik! Co ty mi dajesz? Dawaj pięć złotych. O! Ma, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, wszystko mi się wywaliło. O Boże, dobra. pięć złotych. Reszta. Zamykam. Królik ma najwięcej hajsu. I powiem wam tak, że kiedy nam się w ogóle skończą pieniądze już, no to
Smartfona
będę mogła.
Nożniki rozwiązanie tradycyjne
Ten, będę mogła sobie wziąć z kasy troszkę pieniędzy. Dobra, no to otwieramy. Co my tutaj mamy?
Nożniki podpodstawowe słowa, tak?
Ło! Dobra. Mamy tutaj takiego liska ślicznego. Bardzo ładny, dwójeczka. Bardzo mi się podoba ten lisek, śliczny jest.
Najlepszego przyjaciela.
Ok, no to dalej. Teraz puzzle.
Different
Dobra. No już widziałam jaki numer, ale zgadnijcie pod jaki. Po prostu mam takie niebieskie tło. Może widziałeś, nie wiem, dobra. To jest... Chwila. A, numer dziewięć. Myślałam, że to jest numer sześć. Boże.
A, no to właśnie to codziennie.
Tak się to przykleja? No chyba tak. Ciekawie to bardzo wygląda. Więc teraz przechodzimy do słodkich kotków.
Ulubione.
Ja myślę, że dzisiaj się trafi pod czwórką. Mam takie nadzieję chociaż.
Internetu i
Boże. To taki ładny kotek, który ma strój rekina. Numer dwa. Nie zgadłam, to jest tutaj. Ale śliczny kotek. Czy to się chociaż normalnie otworzy dzisiaj? Raczej, ale nie wiem. Kurde.
Powiedzieć, o Age czy tam
<clears throat> Niestety nie wyszło mi.
Nieważne.
Dobra, trudno. Dobra, otworzę chociaż.
To jest bardziej niż o, o przyjacielu, czy komuś.
No i tutaj e, bardzo fajnie
Dobra, no to teraz do pushenia przechodzimy. Będziemy kończyć odcinek.
rozmawiać.
Ja mam dzisiaj w ogóle egzamin z informatyki, więc trzymajcie kciuki.
E, dlaczego
Tak wygląda ta strona? Nie wiem.
się
Ale chyba git. Otwieramy. Ja myślę, że pod czwórką.
Jakie obowiązki
Numer sześć tutaj. No Boże, nie zgadłam. Hmm.
Słuchaj, jakie, jakie obowiązki domowe masz w domu? A nie ty wiesz, jakie obowiązki mają inni, inni
Dobra, ślicznie, ślicznie to wygląda. No i widzimy się w kolejnym odcinku.
matka?
Pa, pa!
Nie.